Egzamin na prawo jazdy, od czego się zaczyna? No zaczyna się od prostej rzeczy, jak obsługa, a z tyłu z nami stoi samochód egzaminacyjny i jest ze mną pani Paulina i pani Julka z nauki jazdy Bielik z Białegostoku i zrobimy to wszystko tak, jak jest na egzaminie, tak jak trzeba to robić.
Julka, będę prosiła Ciebie o sprawdzenie stanu technicznego pojazdu. Proszę na początku wskazać światło przeciwmgielne i olej silnikowy. Proszę przejść do samochodu. Proszę bardzo.
Jeszcze raz, jaki pan miałam?
Olej silnikowy. Tak, trzeba jeszcze wygrzebać i spróbować otworzyć jeszcze tą maskę. Pamiętaj, Julka, zawsze możesz się schylić i zobaczyć, gdzie jest blokada, w którym miejscu.
Co?
Julka już się denerwuje, więc to nie ma co, to już zapomina się o prostych rzeczach nawet.
Ale dzięki temu i dzięki temu, że dzisiaj tutaj nagrywamy, to Juli dużo lepiej pójdzie i zda za pierwszym razem egzamin.
Dobra. <laughs> Mam nadzieję.
Dobrze, olej silnikowy poprosimy.
Dobra. Tutaj mamy wlew do oleju silnikowego. Tutaj mamy wskaźnik oleju silnikowego. Jeśli chcemy sprawdzić poziom, to muszą być spełnione dwa warunki. Musi być płaska powierzchnia i silnik musi być wychłodzony. I jeśli sprawdzamy poziom oleju silnikowego, to wyciągamy wskaźnik, wycieramy go,
W koszulę egzaminatora.
<laughs> wkładamy go ponownie, wyciągamy i sprawdzamy, czy pokazuje między minimum a maksimum. Jeśli tak jest, wsadzamy ponownie i wszystko jest ok.
I światło.
A, światło. Dobra. I światła przeciwmgielne tylnie znajdują się tutaj. I tu wszystko.
Okay. Stan techniczny pojazdu został sprawdzony. W tym momencie egzaminator w Białymstoku przestawia auto w pole do jazdy pasem ruchu do przodu, do tyłu. W takim razie przestawię.
No i druga część zadania pierwszego.
To się ustawić jeszcze trzeba.
Będziemy przygotowywali się do jazdy, czyli musimy sobie poustawiać wszystko.
Mhm.
Fotel, lusterka, zagłówek, pasy zapiąć ładnie. I ostatnim elementem tego zadania egzaminacyjnego jest sprawdzenie, czy drzwi pojazdu są zamknięte. Więc jeżeli teraz nam kursantka powie, że jest gotowa do jazdy, to normalnie będzie stała na środku placu manewrowego z głową spuszczoną i będzie się wstydziła.
I bardzo ważna rzecz, właśnie Julka zniża zagłówek, o którym bardzo wielu kursantów niestety zapomina, a egzaminatorzy potrafią niestety za to również nie zaliczyć zadania z przygotowania do jazdy.
Tak jest, bo ustawienie zagłówka też jest elementem przygotowania się do jazdy.
Mhm. Dobra. Tu zamknę, żeby lusterkę ustawić.
I jeżeli ustawiamy lusterka, to nie ustawiamy tych lusterek centralnie na tą linię prawą, żeby było widać jak najlepiej tą prawą linię. Lusterka ustawiamy w taki sposób, żeby w lewym lusterku było widać kawałek obrysu pojazdu po lewej stronie i przestrzeń za pojazdem po prawej stronie, kawałek prawego obrysu pojazdu po prawej stronie. A jeżeli chcemy lepiej zobaczyć linię tą po prawej stronie, to wystarczy się wychylić, bo pozycja za kierownicą musi być dynamiczna. I teraz jeżeli pani powie, że jest gotowa do jazdy, to pani powie, że jest gotowa do jazdy. Jesteśmy gotowi? Jesteśmy gotowi. I tyle.
Mhm.
Julka, następne zadanie egzaminacyjne. Co mamy tutaj zrobić?
Czyli przejazd pasem ruchu do przodu i do tyłu. I ja zawsze swoim kursantom tłumaczę, że każda ręka, każda noga powinna być czymś zajęta, więc w pierwszej kolejności Julka odpali silnik, czyli musi wcisnąć sprzęgło i zająć już jedną rękę. W drugiej kolejności włącza światło, żeby nie zapomnieć o światłach, gdyż przejazd tutaj po pasie ruchu do przodu, do tyłu powoduje, że zadanie nie jest zaliczone poprawnie i poprawiamy drugi raz. Drugi przejazd bez świateł powoduje zakończenie egzaminu na placu manewrowym i niestety ze smutkiem musimy opuścić ten plac. Jak już jedna ręka, jedna noga została już zajęta, no to w tym momencie hamulec, możemy spuścić ręczny hamulec. I kolejna noga, czyli sprzęgło, jedyneczka. I Julia teraz upewni się o możliwości jazdy, sprawdzi, czy żadna czerwona kontrolka nie świeci się na desce. I w tym momencie, jak już się upewniła o możliwości jazdy, to może jechać już do przodu.
No i jazda pasem ruchu musi być płynna. To oznacza, że nie można się zatrzymać w żadnym miejscu tego pasa ruchu. Pan egzaminator idzie tak, jak idzie pani Paulina. Sprawdza, czy osoba egzaminowana nie najechała na linię, nie przejechała przez linię. Sprawdza też, czy osoba egzaminowana nie zatrzymała się przypadkiem w jakimś punkcie pasa ruchu. Zatrzymać się można jedynie tutaj. No i tutaj, co ważne, nie ma żadnego podjeżdżania. Tutaj, jeżeli zatrzymujemy się, to auto musi znajdować się obrysem w polu zatrzymania. Pan egzaminator, tak jak pani Paulina, kontroluje, czy przypadkiem pachołek nie został dotknięty. No i teraz podczas cofania musimy pamiętać o tym, żeby znowu nie zatrzymać się, żeby nie wyjechać, nie najechać na linię. No i jeszcze musimy się obejrzeć. Podczas jazdy pasem ruchu do przodu i do tyłu musimy się obejrzeć. Egzaminator też tak będzie szedł obok Was, będzie kontrolował, czy się obejrzeliście, czy nie najechaliście na linię. Nie ma co się stresować panem egzaminatorem czy panią egzaminator. To jest jego zadanie i po prostu on musi tak iść, żeby skontrolować poprawność wykonania tego zadania egzaminacyjnego. Jesteśmy na ostatniej prostej i trzeba będzie się zatrzymać w polu zatrzymania. Oczywiście zderzak nie może wisieć ponad linią, nie możemy dotknąć do pachołka i to zadanie już jest niezaliczone.
Zostało wykonane negatywnie.
Musimy się zatrzymać tak, żeby auto zmieściło się całym obrysem w polu zatrzymania. I bardzo dobrze, że tak nam wyszło, bo dzięki temu widzicie, kiedy popełniacie błąd. Nic się nie stało. WORD to miejsce, gdzie spotykamy się wręcz ze skrajnymi emocjami, od radości po płacz, ale czy warto się stresować? Dzisiaj, dzięki uprzejmości pana dyrektora WORD Białystok, zarejestrowaliśmy to, co dzieje się na placu, pokazaliśmy Wam, jak wyglądają zadania egzaminacyjne na placu manewrowym Ośrodka Ruchu Drogowego. No i pokazaliśmy, że chyba nie warto się stresować, to wszystko jest bardzo proste, pod warunkiem, że dobrze przygotujemy się do egzaminu na prawo jazdy. Panie dyrektorze, wielkie podziękowania za to, że mogliśmy wejść na plac, że mogliśmy to wszystko zarejestrować. Bo wszystkim nam zależy, żeby nasi kursanci zdawali egzaminy za pierwszym razem, żeby się jak najmniej stresowali, bo naprawdę nie ma czym. Jeszcze raz wielkie podziękowania. No i zapraszam do oglądania.